W sobotnie popołudnie dwunastego marca zainaugurowano w Myszkowie rundę rewanżową czwartej Ligi Śląskiej Grupy Pierwszej. Trzeci w tabeli M K S Myszków podejmował dziewiątą Unię Dąbrowa Górnicza. Myszkowianie jesienią przegrali w Dąbrowie Górniczej aż jeden do czterech i była to ich jak do tej pory najwyższa porażka w tym sezonie i przed meczem zapowiadali, że zrobią wszystko, żeby zrewanżować się drużynie z Dąbrowy Górniczej.
Prosimy o gorący doping dla grających drużyn.
Po pierwszych dziesięciu spokojnych minutach gry inicjatywę zaczęli przejmować gospodarze, ale pierwszą groźną akcję przeprowadzili goście. W szesnastej minucie Misztal dośrodkował z lewej strony, a głową strzelał Rafał Jędrzejczyk. Gospodarze jednak dalej dążyli do zdobycia bramki. W okolicach dwudziestej minuty wykonywali serię rzutów rożnych, po których dwukrotnie strzał z dystansu próbował Marchewka, ale za każdym razem jego uderzenia były blokowane przez obrońców gości.
No i kolejny.
Myszkowianie dopięli swego w dwudziestej czwartej minucie. Kapitalnym krosowym podaniem z własnej połowy boiska popisał się Marcin Mączka, piłkę dobrze opanował Dominik Marek i przelobował wychodzącego z bramki Aleksandra Webera, dając prowadzenie gospodarzom.
Drużyna M K S obejmuje prowadzenie.
Już po chwili myszkowianie mieli kolejną kapitalną okazję do zdobycia bramki. Bardzo ładnie piłkę rozegrali pomiędzy sobą Mazurek, Małolepszy i Marchewka i ten pierwszy znalazł się w kapitalnej sytuacji do podwyższenia prowadzenia. Uderzył mocno pod poprzeczkę, ale bramkarz Unii instynktownie wybił piłkę na rzut rożny. Wydawało się, że tylko kwestią czasu będzie kolejna bramka dla gospodarzy, tymczasem niespodziewanie wyrównali goście. W trzydziestej minucie piłka trafiła na prawą stronę do Rafała Jędrzejczyka, ten zgrał ją w pole karne, a nabiegający z głębi pola Misztal pokonał Bartosza Kucharskiego strzałem z pierwszej piłki. Zszokowani tym faktem gospodarze dali się zaskoczyć ponownie w trzydziestej szóstej minucie. Tym razem z lewej strony dośrodkował Stefański, a Jędrzejczyk ubiegł w polu karnym Mateusza Mazurka i wpakował piłkę do siatki z bliskiej odległości. Wyraźnie zaskoczeni obrotem spraw gospodarze nie mogli odzyskać swojego rytmu gry. Mimo to tuż przed przerwą stworzyli bardzo dobrą okazję do wyrównania. Małolepszy odegrał do Marchewki, ten wypuścił w pole karne Mazurka, który huknął z ostrego kąta, ale ponownie niecelnie. Na przerwę goście schodzili z jednobramkowym prowadzeniem. Od początku drugiej części spotkania do ataku ruszyli gospodarze, ale znowu pierwszą groźną sytuację stworzyli goście. W pięćdziesiątej minucie po rzucie rożnym w dogodnej sytuacji znalazł się Jędrzejczyk, ale uderzył wysoko ponad poprzeczką. Gospodarze dążyli do wyrównania. Najpierw głową po dośrodkowaniu Mazurka próbował strzelać Małolepszy.
Następnie długi rajd przeprowadził Mateusz Mazurek, ale obrońcy Unii wybili mu w ostatniej chwili piłkę na rzut rożny. Indywidualnej akcji próbował także Dominik Marek. Wbiegł w pole karne, strzelił z ostrego kąta, ale bardzo niecelnie. W sześćdziesiątej siódmej minucie wydawało się, że w końcu wpadnie bramka wyrównująca. Skibiński zagrał ze środka pola na prawo do Podolskiego, ten dośrodkował w pole karne, piłkę głową uderzył mało lepszy, ale futbolówka minimalnie minęła słupek bramki Aleksandra Webera. Myszkowianie próbowali strzału z dystansu. W siedemdziesiątej piątej minucie uderzył Skibiński bez powodzenia. Chwilę później Dominik Marek, ale także nie zaskoczył bramkarza przyjezdnych. Goście w drugiej połowie skupiali się przede wszystkim na zabezpieczeniu dostępu do własnej bramki. Stworzyli sobie jednak okazję po stałym fragmencie gry. W osiemdziesiątej drugiej minucie uderzał Stefański, ale Kucharski był tym razem na posterunku. Gospodarze doprowadzili do wyrównania w osiemdziesiątej czwartej minucie. Marchewka zagrał piłkę w pole karne do Mateusza Mazurka, a ten technicznym strzałem z narożnika pola karnego pokonał bramkarza z Dąbrowy Górniczej. Po zdobyciu wyrównującej bramki gospodarze próbowali przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Ponownie z dystansu próbował Skibiński, ale ponownie bez powodzenia. W osiemdziesiątej piątej minucie Mazanek odebrał piłkę jednemu z graczy Unii, błyskawicznie zagrał prostopadle do Małolepszego, ale ten nie opanował futbolówki. W samej końcówce spotkania z lewej strony dośrodkował Marchewka, w dobrej sytuacji znalazł się w polu karnym Mazanek, ale jego uderzenie było niecelne.
Dolicza nie mniej niż minut pięć.
Po chwili sędzia zakończył mecz i zespoły podzieliły się punktami. Jest to pierwszy remis M K S-u Myszków w tym sezonie. Do tej pory myszkowianie byli bezkompromisowi. Albo wygrywali, albo schodzili z boiska pokonani.
I proszę Państwa, kończymy spotkanie.
M K S Myszków, Unia Dąbrowa Górnicza dwa do dwóch.
Wynik dwa do dwóch.
Z nami trener drużyny Unia Dąbrowa Górnicza, Dariusz Klacza. Trenerze, dwa dwa w dzisiejszym meczu. Czy trener jest zadowolony z tego wyniku? Proszę nam powiedzieć, jak w pana oczach ten mecz wyglądał.
Na pewno tak, jak się tego spodziewaliśmy, czyli przede wszystkim musielibyśmy być przygotowani na to, żeby, żeby łapać piłkę, którą dostawaliśmy za, za, za plecy. Mieliśmy tego świadomość, chcieliśmy ją wyżej zamykać, momentami to się udawało, momentami nie. Zespół Myszkowa postawił bardzo trudne warunki i oczywiście podeszliśmy do tego meczu z całym szacunkiem i z, z tym, jaką wartość reprezentuje sobą wasz zespół i, i warsztat trenera Domagały.
Mimo wszystko to, że po ostatnim sparingu trener Domagała zmienił ustawienie, graliście na piątkę, dzisiaj na czwórkę z tyłu, my sobie z tym poradziliśmy, aczkolwiek uważam, że momentami to wy kontrolowaliście ten mecz. Ja się cieszę, że my to, co mieliśmy, potrafiliśmy wykorzystać. Szkoda tylko, no wiadomo, prowadziliśmy dwa jeden, szkoda tylko, że nie umieliśmy tego jeszcze poszanować w większy sposób i, i wywieźć trzech punktów z bardzo trudnego terenu, terenu, przepraszam, uważam, że chyba jednego z najtrudniejszych, jakim jest, jakim jest wasz, wasz zespół, no oczywiście też, też Częstochowę tutaj też również trzeba brać pod uwagę i Radzionków. Um, ogromny szacunek do tego, jaką pracę wykonujecie. Um, No i jestem zadowolony z tego jednego punktu, aczkolwiek ogromny niedosyt jest, że, że nie udało się trzech wywieźć, bo trudny teren i fajnie, że to wszystko tak się udało.
My też gratulujemy dobrego meczu, jednego punktu i do zobaczenia w przyszłym sezonie.
Dziękuję, powodzenia.
M K S Myszków, Unia Dąbrowa Górnicza dwa do dwóch. Trener Marcin Domagała. Trenerze, czy straciliśmy dzisiaj dwa punkty, czy jednak trzeba szanować ten jeden punkt, który uratowaliśmy w ostatnich dziesięciu minutach?
Myślę, że tutaj to drugie stwierdzenie jest bliższe temu, co ja czuję. Myślę, że zespół podobnie, ponieważ no to my goniliśmy od pewnego momentu wynik i udało nam się to. Za to chwała zespołowi. No, mieliśmy swoje problemy dzisiaj w trakcie tego meczu. Nie wszystko nam wychodziło tak, jakbyśmy chcieli, a to kładę też na karb pierwszego spotkania, bo to są zawsze trudne spotkania, także przeciwnik też stanął, myślę, że twardo i, i trzeba sobie bardziej cenić ten punkt niż żałować, że się go ma.
Chciałbym jeszcze, żebyśmy przeanalizowali dwie stracone bramki, bo to było tak, że prowadziliśmy ten mecz, strzeliliśmy bardzo ładną bramkę za sprawą Dominika Marka. Nagle coś stanęło i dwie bramki z środkowej strefy boiska. Proszę o krótką analizę tych goli straconych.
No to tak analizować ja nie potrafię na gorąco. To są emocje, to jest coś, co ja staram się odkładać, ponieważ potem niekiedy powiem coś niezgodnego z faktami. Wolę zobaczyć ten mecz. Na pewno straciliśmy bramki po błędach, bo tutaj widziałem kilka nie takich reakcji, jakich bym się spodziewał. Natomiast jeszcze raz z tą analizą to jednak wstrzymałbym się do obejrzenia tego meczu. Też po to je nagrywamy, żeby właśnie ta analiza była taka rzeczowa. Natomiast no, straciliśmy dwie bramki po pierwszej ładnej bramce, po ładnej akcji, którą też kilka razy w sparingach mieliśmy okazję oglądać. Dlatego dziwi mnie troszeczkę reakcja nasza, że, że troszeczkę w tym momencie zamiast pójść do przodu za, za ciosem, no cofnęliśmy się.
W przerwie jedna zmiana, wszedł Wiktor Podolski, który wyraźnie wniósł ożywienie w nasze szeregi. Może tutaj właśnie był ten, ten problem, że gdzieś ten środek pola był troszeczkę bardziej zagęszczony.
No, Wiktor akurat wszedł na boczną tutaj strefę boiska. Tu mieliśmy problem, tu przegrywaliśmy dużo pojedynków i, i stąd taka reakcja. Wiktor na pewno wnosi tutaj, czy właściwie wniósł w tym meczu sporo ożywienia, z tego się cieszę, bo, bo dawał takie sygnały, natomiast też miał problemy zdrowotne w trakcie przygotowawczego okresu, więc, więc nie jest jeszcze w pełni sił, przynajmniej takie dzisiaj podjęliśmy działania, żeby jednak w drugiej połowie go wpuścić, no i, i myślę, że ta zmiana była skuteczna.
Czy jest trener zadowolony z dwóch zawodników, którzy dzisiaj debiutowali w naszych barwach?
No, wolałbym nie, nie, nie odpowiadać na to pytanie, bo też no, muszę zobaczyć to tak, tak na, szczerze, na gorąco to mogę powiedzieć, że to są trudne mecze, zwłaszcza dla tych nowych zawodników. Oni nie mają łatwo, bo się chcą pokazać przed publicznością, przed yy, sztabem i, i to jest jednak inna bajka niż sparingi. Dlatego nie będę ich, myślę, ani ganił, ani chwalił. To, co ja o nich myślę, to powiem w szatni, natomiast no, ogólnie na pewno serce oddali, to, to trzeba przyznać, bo, bo walczyli tyle, ile mieli, więc akurat tu za to mogę ich pochwalić.
Kibice, którzy dzisiaj przyszli na stadion, z pewnością zobaczyli przynajmniej dwie piękne bramki w naszym wykonaniu i z tego się cieszmy. Gratuluję tego jednego punktu. Za tydzień Radzionków, bardzo ważny mecz i tam życzymy kolejnych punktów.
Dziękuję bardzo.
M K S Myszków, Unia Dąbrowa Górnicza dwa dwa. Z nami Mateusz Mazurek, strzelec z drugiej bramki dla Myszkowa. Mateusz, jak ci się dzisiaj grało?
No mecz na pewno ułożył się dla nas fajnie, bo strzeliliśmy bramkę na jeden zero. Potem mieliśmy, w sumie ja miałem sytuację na dwa zero, gdzie na pewno by było nam o wiele lepiej. No ale przeciwnik strzelił na dwie bramki i to my musieliśmy gonić wynik. Fajnie, że to my strzeliliśmy bramkę na dwa dwa, a nie przeciwnik na trzy jeden, to w osiemdziesiątej minucie tam z groszem. No bo to my wywalczyliśmy dzisiaj punkt.
No właśnie, strzeliłeś pier- piękną bramkę na dwa dwa. Wrzuciłeś tą piłkę za kołnierz bramkarzowi. Natomiast w pierwszej połowie miałeś dwie podobne sytuacje, strzały celowałeś pod poprzeczkę. Gdybyś, analizując teraz tę sytuację, nie strzelałbyś po ziemi?
<laughs> Po, po, po sytuacjach każdy jest tak jakby mądrzy, mądrzejszy w tym, co mógł zrobić. Były takie mecze, w których to wpadało, a dzisiaj był taki, w których nie wpadało. Jakbym strzelił inaczej, pewnie by wpadło. Myślę, że nie ma, nie ma co rozmyślać, co by było gdyby. Najważniejsze, że wywalczyliśmy punkt, nie przegraliśmy pierwszego meczu na wiosnę. No i trzeba walczyć dalej.
Czy uważasz, że drużyna z Dąbrowy Górniczej to jest czołówka tej ligi? To drużyna, z którą nam się trudno gra, bo pierwszy mecz przegraliśmy, dzisiaj zremisowaliśmy w końcówce. Czy tak, nie wiem, poza Rakowem i Radzionkowem to jest taka główna siła tej ligi?
Myślę, myślę, że z każdą drużyną, która chce grać w piłkę, gra się ciężko. Tak jak my, nasza drużyna chce grać w piłkę, rywalom się gra ciężko, co pokazaliśmy na, na, na rundę jesienną. Tak samo z Dąbrową na pewno się gra ciężko, bo nie są to chłopaki, którzy, nie wiem, kopią po nogach, wybijają piłkę do przodu, tylko chcą grać w piłkę i drużyna przeciwna musi za nią gonić i to jest zawsze ciężkie.
Jeszcze raz gratuluję pięknego gola na dwa dwa. Nie liczymy tych twoich goli, aczkolwiek mamy je wszystkie zapisane, także twoja przygoda w Myszkowie jest naprawdę owocna, jeśli chodzi o bramki i asysty. Gratuluję jeszcze raz i życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję.